Szczęść Boże, szanowni Państwo, bracia i siostry. Dzisiaj zajmiemy się ciekawą osobowością, Żydem, który przeszedł na katolicyzm, został księdzem, biskupem i kardynałem Paryża. Jean – Marie Lustiger, urodzony jako Aaron Lustiger 17 września 1926 roku w Paryżu z rodziców, którzy wyemigrowali z Będzina pod koniec I wojny światowej. Otóż Jean – Marie Lustiger był ciekawą osobowością. Już jako chłopak ciągnęło go do chrześcijaństwa wraz ze swoją siostrą. No, przeszli później na chrześcijaństwo, ochrzcili się i bardzo często wracał w swoich wspomnieniach do swoich źródeł, do korzeni, które były w Polsce, w Będzinie, gdzie ojciec, dziadkowie jego żyli, odwiedzał kilkakrotnie Będzin w latach międzywojennych jako chłopak, później już jako dorosły mężczyzna. Urodził się w szpitalu Rothschilda w Paryżu, a w luksusowych warunkach i ojciec jego później miał sklep pończoszniczy w 18. dzielnicy Paryża. Powodziło im się dobrze i Lustiger zaczął studiować najpierw literaturę na Sorbonie, później studiował także filozofię i teologię katolicką. Był człowiekiem, który od początku, odkąd zaczął myśleć, fascynował go Kościół katolicki, osoba Jezusa Chrystusa, Mesjasza. Młody Aaron Lustiger w Paryżu ukończył szkołę podstawową, potem słynne liceum paryskie, Lycée Montaigne. I tuż przed wybuchem II wojny światowej w sierpniu 1939 roku jego rodzice ze względów bezpieczeństwa przenieśli się do Orleanu. W Orleanie ojciec kontynuował pracę, a syn dalej studiował, uchodził do tamtejszego liceum. W seminarium uzyskał tytuł licencjata i pod wpływem rodziny Combesów, ich silnej wiary, wraz z siostrą postanowił dokonać konwersji na katolicyzm.
Po raz pierwszy wolę zostania chrześcijanina wyraził Wielkanocy 1940 roku, kiedy później został ochrzczony przez biskupa Orleanu. Powiedział, że to przeżycie zmartwychwstałego Chrystusa, Syna Bożego, dał mu wizję jego przyszłego życia. Zmienił całkowicie swój sposób życia, zostawił rzeczy świeckie i zajął się studiowaniem teologii ojców Kościoła. Jego rodzice ze sceptycyzmem odnosili się do wiary swoich dzieci. Gdy niemieccy naziści rozpoczęli obławę na Żydów okupowanej Francji w 1940 roku, matka Lustiger ukrywała się w Paryżu, ktoś ją zdenuncjował i została wywieziona do Auschwitz, do Oświęcimia, gdzie została zamordowana w 1943 roku. Ojciec przeżył gehennę II wojny światowej. Po wyzwoleniu Francji spod okupacji niemieckiej ojciec, który przeżył wojnę, nie potrafił pogodzić się z decyzją syna o zmianie religii i podjął staranie o unieważnienie jego chrztu. Gdy Jean-Marie oświadczył mu, że chce zostać księdzem, ojciec nie rozmawiał z nim przez 2 lata. Totalnie zerwał kontakty z nim. Lustiger był człowiekiem wielkiej kultury. Przede wszystkim chodziło mu o to, żeby wciągnąć do Kościoła katolickiego elitę intelektualną francuską. Dlatego zajmował się przede wszystkim przyszłymi kapelanami Kościoła katolickiego na terenie Paryża. Było ich kilkunastu, on ich formował, był ich tak zwanym ojcem duchownym i dopiero później szli do poszczególnych działów części Sorbonu, żeby tam opiekować się studentami. Założył równocześnie, był współzałożycielem katolickiej telewizji KTO, którą do dzisiaj można w całej Francji widzieć i słuchać. On był przedmiotem krytyki przedstawicieli tych wszystkich, którzy byli tak zwanymi postępowymi publicystami, intelektualistami francuskimi. Chcieli go zyskać dla siebie, dla lewicy, dla bardzo aktywne, widząc w nim potentata intelektualnego, żeby mógł działać w ich środowisku. On się odsuwał od tego. Mimo to został arcybiskupem Paryża i kardynałem, co by uczynił go papież Jan Paweł II, pomimo protestu niektórych z działaczy watykańskich, którzy twierdzili, że neofita taki jak Lustiger nie powinien być arcybiskupem Paryża czy kardynałem. Jan Paweł II powiedział zdecydowanie nie i ustanowił go, wyniósł go do godności kardynała i przydzielił mu tytuł prezbitera kościoła Marcellino e Pietro w Rzymie. To jest jego kościół. Jako arcybiskup Paryża Jean-Marie Lustiger każdą niedzielę wieczorem wygłaszał homilię do intelektualistów w paryskiej katedrze Notre Dame. I sprawił, że Lustiger jako ten człowiek, który kochał Kościół katolicki jak najbardziej, prawda, był szanowany przez później intelektualistów francuskich, jak i przez Żydów. Kiedy zmarł po ciężkiej i długiej walce z chorobą raka w sierpniu 2007 roku w szpitalu francuskim Jean Carnier, na wieść o śmierci kardynała papież Benedykt XVI wysłał arcybiskupowi Paryża telegram kondolencyjny. Ciało Lustigera zostało wystawione w Notre Dame dzień przed pogrzebem od 9 do 22 i pożegnało go kilkadziesiąt tysięcy ludzi wszelkich warstw społecznych. Na pogrzebie był z Polski kardynał Glemp, kardynał Macharski, prezydent Polski Lech Wałęsa i przedstawiciele religii i gminy żydowskiej z miasta, w którym działał, w którym pochodzili jego rodzice, czyli z Będzina. Kardynał Lustiger jest dla nas przykładem konwertyty, który całą swoją osobowość, całe swoje jestestwo, całe swoje życie po nawróceniu poświęcił dla Chrystusa, miłości, którą miał do Kościoła katolickiego.